Jest to bardzo trudne pytanie. Według mnie powinni być dobrze poinformowani z uwagi na to, że pracownicy oświaty mało zarabiają i powinni zadbać o swoje przyszłe emerytury. Każdy pracownik, w tym i nauczyciele, powinni wejść na swoje konto ZUS PUE, zalogować się i zrobić symulację swojej przyszłej emerytury. I wtedy po prostu przekalkulować, czy to, co im wyjdzie, starczy im na życie, czy należy zabezpieczyć swoją przyszłą emeryturę poprzez odłożenie do programu PPK. Wspólnie wybraliśmy instytucję finansową PFR TRFI, gdzie pan Piotr Sawczuk profesjonalnie wprowadził nas w program PPK. Przeprowadził z całą radą szkolenia, odpowiedział na pytania nurtujące, służył nam swoją radą, pomocą, przyjeżdżał, kiedy tylko potrzebowaliśmy go. Następnie z Urzędem Gminy Konopnica, z paniami, gdzie obsługa jest finansowa, wprowadził panie, w jaki sposób w programie mają przelewać składki na nasze konta. Także bardzo, bardzo dziękujemy za profesjonalną obsługę. Ale jest jeszcze portal przecież, do którego państwo często się, moi nauczyciele często się logują i też czytają wszystkie nowinki, co jest związane z planami pracowniczymi, planami kapitałowymi.
Zdecydowanie tak. Na początku wszyscy podchodziliśmy sceptycznie do nowego programu. Dzięki szkoleniom i informacjom, które mogliśmy też odnaleźć w internecie, na przykład na portalu Moje PPK, coraz więcej osób zaczęło zgłaszać się do programu i rzeczywiście dostrzegliśmy korzyści płynące z oszczędzania na naszą przyszłość. Dzięki logowaniu się na moje konto na portalu PPK mogę zobaczyć, jakie wpłaty odprowadzam ja jako pracownik, jakie wpłaty odprowadza też mój pracodawca, ale także to, co dostajemy od państwa. Więc dzięki naszemu podejściu pozytywnemu do tego programu dostrzegamy to, że oszczędzamy szybciej i więcej w dość krótkim czasie.
Tak, zdecydowanie korzystaliśmy z PFR, TFI, wsparcia tej firmy finansowej. Pan Piotr Sawczuk prowadził szkolenia Rady Pedagogicznej oraz wszystkich pracowników szkoły. Na tych szkoleniach mogliśmy zadawać pytania dotyczące, jak to wszystko wygląda, jak będzie to wyglądało w przyszłości, jeśli chodzi o wypłacanie też, czy te pieniążki będą mogły być dziedziczone. Dużym chyba atutem według mnie, szczególnie dla młodych pracowników, jest to, że możemy na przykład wypłacić 100% na wkład własny na kredyt hipoteczny pod własne mieszkanie. To chyba zachęca też w dużej mierze wielu młodych pracowników do tego, żeby przystąpić do PPK.